Cześć! Wyszedł darmowy kreator postaci do inZOI, czyli jednej z gier typu symulator życia, które są obecnie tworzone, poza Simsami. Tak jak to miało miejsce 10 lat temu, podkreślam 10 lat temu w przypadku The Sims 4, gdzie dostaliśmy przed premierą darmowe demo Stwórz Sima. Wiem, że wszyscy teraz o inZOI nagrywają i ja wyjątkowo też podpinam swój wagonik do tego. Tylko różnica jest taka, że to demo inZOI jest dostępne tylko do najbliższego poniedziałku, tylko jeszcze przez 2 dni można się pobawić. I też kto może, ten może, bo wymagania sprzętowe są ogromne. I tak ja też mam za słabą kartę graficzną, nawet na te najniższe wymagania. Ale jakoś działa. Tylko włosy są trochę chropowate i przejścia między zmianami nie są super płynne. Więc gdzieś tam ta grafika cierpi. Porównałam to sobie z Cosmo, A Cotton Sock i Fake Gamer Girl, gdzie dwie pierwsze osoby z wymienionych mają współpracę z koreańskim studiem Krafton, które tworzy tę grę, więc też muszą mieć odpowiedni sprzęt do jej zaprezentowania, no i u nich to wygląda lepiej. Powiedziałam w Simgawędzie, że moje zainteresowanie tą grą jest raczej niskie, bo wizualnie daje mi Uncanny Valley, czyli takie niepokojące poczucie w związku z bardzo realistyczną grafiką. Ale podczas testowania kreatora postaci nie miałam już takiego odczucia, tylko oczywiście ekspresja twarzy jest średnia, chyba nie doszliśmy jeszcze do naprawdę realistycznego odzwierciedlenia tego, jak twarz się rusza na podstawie jej stanu spoczynkowego. Aż mi się przypominają te przeróbki Heavy Rain, w ogóle gry sprzed kilkunastu lat, z animacjami twarzy podkręconymi do jakichś tam 500% czy iluś. Polecam, jest to prześmieszne. Tutaj na nagraniu próbuję stworzyć Taylor Swift, no bo kogo innego. I ostatecznie wyszła ona tak. Mogło być lepiej, ale myślę, że jest nieźle. Powiedzmy sobie o zaletach i wadach, które dostrzegam w kreatorze tak zwanych Zojów. Tak na wypadek, gdybyście chcieli znać jakąś moją bardziej szczegółową opinię na temat tej gry jak na razie. I przy okazji też zaprezentuję wam mniej więcej, jak to wygląda w razie, gdybyście nie widzieli tego u nikogo innego, mimo że tyle ludzi to nagrało. Dobrze, odpalmy moją piękną Taylor. W sumie w tym świetle i w ogóle to you don't look like Taylor Swift in this light. <laughs> Ale za to ma strój I Can Do It With a Broken Heart. Jak zobaczyłam ten kostium taki góra-dół i że można go zrobić białego, to stwierdziłam, dobra, to na to marynara i już, nie? Ale pierwszą zaletą jest to, że można sobie dostosować cały ten CAZ, tak zwany, czyli Create-A-ZOI, gdzie no na razie mamy tak kilka tylko tych opcji tła, a no myślę, że prawdopodobnie w finalnej grze może być ich więcej, ale nawet to podstawowe tło możemy sobie też pokolorować na kolor, jaki tylko chcemy. Możemy sobie je zrobić na przykład czarne, co fajnie kontrastuje i moim zdaniem lepiej widać postać po prostu, jak się zrobi takie mocno wykontrastowane tło. No i można też Zmienić w ogóle całe oświetlenie, no nie? Można zrobić na przykład takie super ciemne, że właściwie to światło będzie padać tylko od dołu i od tyłu. Więc nawet sama już ta zabawa światłem może znacznie zmienić wygląd tej postaci. I jeszcze jakieś takie światło wypełniające. Ej, zaraz, przecież zmieniłam język na polski i mi się nic nie zmieniło. A i nie mieli po polsku. No nic, no już musimy to przeżyć. <laughs> No w każdym razie można jeszcze takie dodatkowe światło sobie wybrać kolor. Ja nie widzę tutaj żadnej zmiany, co prawda. Może to jeszcze nie jest dokończone. Ale to jest zdecydowanie zaleta, bo nie trzeba sobie instalować jakichś modów, żeby mieć zupełnie inne tło, bo na przykład nas razi w oczy albo coś. Druga gigantyczna zaleta tego kreatora to jest to, że można zrobić asymetryczną twarz. To jest absolutnie pierwszy raz, kiedy coś takiego w ogóle istnieje w tego typu grze. Wystarczy tutaj na dole tryb symetrii wyłączyć i wtedy jak mamy te punkciki na twarzy i je przeciągamy po jednej stronie, to to się robi tylko po tej jednej stronie. Więc ja tutaj przy tej postaci rzeczywiście zrobiłam minimalnie asymetryczne oczy i usta, więc można zrobić, nie wiem, jedno ucho trochę bardziej odstające, jedno oko trochę mniejsze, albo trochę bardziej przesunięte, o jakieś takie szersze i w ogóle. I to nadaje jeszcze więcej tego takiego uncanny realizmu, chociaż w sumie w tym wypadku myślę, że nie jest to taka dolina niesamowitości tak zwana, tylko właśnie to, że te postaci nie są symetryczne, właśnie nadaje takiego prawdziwego realizmu, a nie takiego sztucznego realizmu, który właśnie może przerażać. I ja na przykład mam usta, które to w detalach już trzeba by było zrobić, bo też jest podział na takie podstawowe te punkciki i na bardziej detale, czyli że na jednej części twarzy jest ich więcej tych punktów, które można zmieniać. Ja na przykład po tej stronie chyba mam usta takie troszeczkę zwężone na dolnej wardze. Denerwuje mnie to i staram się to szminką zakrywać, ale <laughs> można sobie też wypełnienie zrobić, no nie? Ale nie lubię kłucia. To jest mega. Mnie się nawet kiedyś śniło, że w Simsach można było robić asymetryczne twarze. <laughs> Także to jest spełnienie mojego snu. Jeszcze ma być opcja skanowania swojej twarzy, gdzie ja to widziałam tylko u A Cotton Sock, tylko u Maddie. No tylko że tutaj znowu problem z dostępnością tej gry. Nie dość, że komputera bardzo dobrego, wybitnego praktycznie będzie trzeba do tej gry, no to jeszcze też na przykład to jest tylko na iOS-a, tylko jak ma się iPhone'a, więc mój Realme GT Master Edition niestety tego nie zrobi. A może to być naprawdę fajna rzecz, no bo to używa apki od Unreal Engine, czyli tego silnika, na którym jest zrobione dużo gier, w tym ta. I akurat apka do tego jest, to nie jest jakby ekskluzywna apka do tej gry, tylko no, twórcy gry są uzależnieni od tego, że czy ta apka kiedyś wyjdzie na inne systemy niż iOS. iOS właściwie. Więc to akurat tak słabo, bo masa ludzi nie będzie miała do tego dostępu.
A tutaj z tego, co widziałam u Madi, to można zrobić w ogóle tak, że ty ruszasz swoją gębą i ta postać rusza podobnie gębą. No to jakby wiadomo, że ta animacja jest taka średnia. Ale jest to ciekawa funkcja, jest to ciekawa nowość i być może można by było tej apki też użyć do tego, żeby przeskanować swoją twarz i od razu, żeby pokazała się po prostu postać twoja, no nie? Więc no to by było mega przydatne. Nie musiałabym spędzać dwóch czy iluś godzin na tworzeniu Taylor Swift, która nie wyszła nawet aż tak podobnie, <laughs> tylko mogłabym sobie przeskanować. <laughs> Ale dobrze, wracając do zalet, no to na pewno jest tutaj duże skupienie na szczegółach, czyli na przykład to, że jak wybiera się skórę, to no wiadomo, jest koło kolorów, można sobie ten kolor skóry dostosować jak się tylko chce, ale też są dodatkowo takie różne cienie do wybrania, jakieś bardziej uwydatnione policzki, jakieś takie zmarszczki przynosowe, no takie rzeczy, które każdy ma trochę inne i tymi cieniami można też mocno podrasować podobieństwo do postaci, którą chcemy stworzyć, albo po prostu jakieś tam wyobrażenie, jakie mamy o tej postaci, nie? I można tę twarz zrobić taką bardzo wyrzeźbioną, albo właśnie taką dosyć gładką, nie? No albo cokolwiek pomiędzy. No tych opcji tutaj jest aż 8. Gdzie jeszcze dochodzi błyszczenie tej twarzy, takie glass skin można zrobić wręcz, no nie? SPF-a dopiero co użyła. Też edycja włosów mnie zaskoczyła, że można... Dobra, tych ciemnych to kurde nie widać na tym tle. Może zmienię tło po prostu na jakieś takie w miarę neutralne, o jakieś takie... Ale niektóre włosy można edytować pod względem na przykład długości, że można je mega, mega skrócić. No i jest to oczywiście stopniowe, no nie? I jeszcze do tego można wygładzać te krawędzie włosów. No znowu mój GeForce 1660 Ti nie wyrabia, <laughs> więc... A nowe sterowniki zainstalowałam specjalnie, bo mi komunikat wyskoczył. Więc no, na pewno może to wyglądać lepiej i to wygładzanie jest też po to, żeby nie było takiego bardzo prostego cięcia, jakby się chciało bardziej takie pióra zrobić szpiczaste, no nie? Żeby też trochę uniknąć właśnie takiego sztucznego wyglądu, tego skracania tych włosów, tak podejrzewam, żeby to wyglądało jakoś tak w miarę realistycznie i naturalnie, no nie u mnie. Najbardziej to mi się chyba podoba, jak się weźmie te kitki wysokie i się je maksymalnie <laughs> skróci, to są takie kikuciki, no nie. O, takiego boba można sobie też skrócić.
No, fajna to jest opcja. Jakby jeszcze można było dodać na przykład grzywkę, tak jak w wielu grach jest, że masz podstawową fryzurę i do niej możesz jeszcze dopiąć jakby grzywkę, nie? To daje tak dużo możliwości wtedy, żeby robić różne przeróżne fryzury. W Pokemonach którychś tak jest nawet. Też pamiętam, że w My Time at Portia jest tak samo opcja też wydłużania i skracania włosów. I tam chyba z tą grzywką też było tak, nie pamiętam już, ale no istnieją gry, które mają podobne funkcje już, nie? Właśnie takiego wydłużania i skracania włosów, to nie jest pierwszy raz, no ale jest to bajer. No i jeszcze jeśli chodzi o szczegóły, no to fajne są też opcje makijażu. Dziwne dla mnie jest to, że piegi są jakby doliczone razem do, no Jezu, jak to się nazywa, do różu. I nie wiem, czy to wynika z tego, że gra jest koreańska i w sumie dosyć duży ma vibe taki koreański, o czym jeszcze będę mówić, ale czy to jest zakładanie, że raczej większość ludzi sobie rysuje piegi, a nie ma je naturalnie? Nie wiem, o co chodzi, ale no ogólnie można je sobie też, tutaj mamy opcję piegów i możemy je sobie całkowicie wyłączyć, bo możemy sobie ich przeźroczystość po prostu dowolnie zmienić. Więc mogą być mega mocne, a mogą w ogóle nie istnieć, więc nie jest to jakaś duża rzecz, po prostu mnie to trochę zdziwiło, że piegi są w różu, a nie w jakichś detalach skóry czy coś takiego. Ogólnie brakuje mi takiej opcji detale skóry, żeby sobie jakieś pojedyncze pieprzyki powybierać czy coś, bo to odejmuje sporo na przykład mojemu zrobieniu samej siebie w tej grze. Jest opcja, o tutaj w sumie dosyć podobny pieprzyk do mojego, tylko jakby go tak, o, bo ja mam dokładnie tutaj, gdzie ta kropka jest. Jest kilka opcji właśnie tego różu, które mają kilka tych pieprzyków na twarzy i to jest spoko, ale no fajnie by było, jeśli jest tak duża kustomizacja, no to myślę, że nie byłby to duży problem jednak dać osobnych opcji znamion na skórze, gdzie byłoby ich tam ileś, albo żeby można by było je sobie nawet położyć samemu na tej twarzy. Na tyle zaawansowany jest ten kreator, że spokojnie mogłoby coś takiego być. Też fajne jest na przykład w szminkach, że można wybrać kolor konturu, kolor szminki jako takiej i jeszcze do tego błyszczyk, więc no kustomizacja szminek jest bardzo duża. Nie jest człowiek uzależniony od jakiegoś konkretnego stylu, tylko każdą w zasadzie szminkę może sobie dostosować, jak tylko chce. Dla mnie szminki są istotne, no nie? No i tutaj jeszcze rzęsy możemy sobie podnieść i opuścić, więc i dodatkowo do tego jeszcze można wybrać rzęsy w oczach, więc <laughs> mogą być takie... I jeszcze mam ten tryb asymetrii teraz włączony, więc w jednym oku w ogóle typiara nic nie widzi, bo rzęsy. Bardzo mi się podoba też... Dobra, weź te rzęsy jednak, bo nie będą nic widzieć. O, pięknie. Kustomizacja oczu. Nie dość, że są takie dziwaczne kolory też z jakimiś gwiazdami albo coś. Dużo w ogóle jest tych opcji i jeszcze do tego możemy sobie je dostosować, jak tylko chcemy też i to włączając w to Nie tylko wielkość źrenicy, co jest takim no dosyć oczywistym chyba wyborem, no i oczywiście wielkość tęczówki, ale też jaki jest stosunek kolorów dwóch, które istnieją w tych oczach i jeszcze na ile one się będą jakby łączyć, ścierać ze sobą. No i ta kustomizacja kolorów nie dotyczy też wszystkich ubrań. Można sobie zaznaczyć, że chcesz mieć tylko rzeczy, w których można zmieniać kolor, że tylko z opcjami koloru, więc no tutaj można sobie wszystko tam powybierać, no nie. I według mnie, jeśli chodzi o ubiór, to gigantyczną zaletą jest to, że można kapotę wybrać sobie osobno i koszulkę osobno, że znowu nie jesteśmy tutaj ograniczeni tylko do tego, że jest jakaś góra, która od razu ma kurtkę i musisz mieć tę kurtkę, bo po prostu nie można inaczej. Tutaj można sobie jakiś top z krawatem założyć i na to, nie wiem, jakąś taką bluzę i spoko, i możesz tak iść. Słyszałam, znaczy czytałam właściwie opinię, że stroje w tej grze są no bardzo koreańskie, w sensie, że wyglądają jak z szafy jednej osoby. Trochę może rzeczywiście tak jest, trochę to widzę, jakby jest bardzo dużo opcji koszul, które są trochę podobne do siebie. Faktycznie w ogóle nie ma tych opcji dużo, ale no to jest demo. Może tych opcji nawet jest więcej, tylko po prostu w demie jest ich mniej. Nie przyjrzałam się, jak oglądałam u osób, które mają pełny dostęp do całej gry, tylko we wczesnym dostępie. Jeszcze może być tego więcej, na spokojnie. Jak na razie, no to ja bym oceniała, że te ciuchy przynajmniej są naprawdę fajnie zrobione, że jest duża kustomizacja, więc można sobie dostosować wiele rzeczy. Co ci się stało z tą szyją? Bo ty masz chyba naszyjnik, ten taki, ten dusik, ale nie rozumiem, co się z nim stało, bo w ogóle chciałam... A dobra, już jest git, po prostu się zgliczowało. Bo chciałam też powiedzieć, że naszyjniki w tej grze są przepięknie położone na tym ciele, tylko akurat niektórych nie widać, także weź się, babo, rozbierz. Ja wiem, że to pewnie nie jest aż takie trudne do zrobienia, ale... No dobra, ten odrobinkę odstaje, ale jest taki... Tak leje się na tej skórze, no nie? Słucha grawitacji. <laughs> To jest naprawdę ładnie zrobione. O, ten łańcuch też bardzo fajnie. No i też rzeczywiście można sobie czapkę założyć zupełnie osobno, jakieś tam paznokcie sobie zrobić. Nie ma za bardzo opcji takich super krótkich. Ja na przykład swoich za bardzo nie mogę zrobić, bo nie ma takich po prostu krótkich, tylko są takie lekko długie. Takie, co ja 2 tygodnie bym zapuszczała. A ja po tygodniu ścinam. No i co teraz? No i co teraz? Nie ma takich jak ja. Nie ma tutaj reprezentacji osób z krótkimi paznokciami. Nie fajnie, nie fajnie. No i jeszcze chciałam powiedzieć o ciele, czyli o tym, że jak zwiększa się wagę, mam wrażenie, że to jest dosyć realistycznie zrobione. Jakby nawet to, jak tyje twarz przy tym, że jest takie...
Widzę to. I też naszyjnik się dostosowuje do tego, także jest pięknie. No i też oczywiście suwaczki są tutaj, no nie. Nawet w sumie jak jest szczupła osoba i się pociągnie brzuch, to też mam wrażenie, że jest to tutaj dużo bardziej realistyczne niż w innych miejscach, gdzie coś podobnego widziałam. Że w dobrym miejscu się rozkłada to wszystko. Ja totalnie tak wyglądam, jak się nażrę, ale i tak do tego można jeszcze dołączyć mięśnie i może być wielki brzuch i jednocześnie mieć mięśnie, no bo tutaj to właśnie ta opcja mięśni to jest tylko tekstura nałożona na skórę, więc okej. Trzeba sobie dostosować po prostu to ciało tak, żeby to miało jakiś sens, no nie? Nie musimy wymagać od gry tutaj realizmu, że o, tylko z małym brzuchem może być taki sześciopak, nie? No, trzeba trochę logicznie samemu do tego też podejść. A, można zrobić takie mniej klepsydra, okej. Tutaj oni też na Twitterze napisali, że już dużo osób zgłosiło, że jest małe zróżnicowanie w tworzeniu postaci i ogólnie przeprosili za to i powiedzieli, że będą się starać urealistycznić właśnie też kwestię budowy ciała. To jest najdalej, jak można wyciągnąć dupsko, a nawet bez BBL, nawet bez ryzykownych bardzo operacji są osoby, które mają zdecydowanie bardziej wystającą dupę. Więc to jest akurat takie, w ogóle bardzo mały zakres tutaj jest tego, nie? Można zrobić taką opadniętą i taką trochę bardziej do góry i trochę do przodu, trochę do tyłu. Ale nie można zrobić takiej zupełnie płaskiej, jaką też niektóre osoby mają, ani takiej super obłej. No, w sumie cycków też jakichś takich strasznie ogromnych nie można zrobić. No i to jest ten taki koreański vibe właśnie tej gry, że trochę się wydaje, jakby było dostosowanie tego, jak ciało wygląda, do tego, jak koreańskie ciało wygląda, nie? Więc no tutaj też ludzie trochę się zdenerwowali, że za bardzo koreańska jest ta gra. Dla mnie mówienie czegoś takiego jest dziwne co najmniej, w sensie no to jest koreańskie studio, więc... A też na przykład Simsy, którymi zdecydowanie jest bardzo inspirowana ta gra, nie możemy tutaj zaprzeczyć. Są z kolei mocno zamerykanizowane i też ludzie ciągle narzekają, że nie ma reprezentacji europejskiej wystarczająco dużo, takiej ogólno pojętej europejskiej, nie wiem, Hiszpanii, Włoch, Polski, cokolwiek, nie? Myślę, że koreańskie studio miało naprawdę <laughs> totalnie prawo zrobić grę, która jest trochę koreańskocentryczna. Niech robią reprezentację swojego własnego kraju, no bo kurde, czemu nie? Jakby taka gra powstała w Polsce, to też byłoby bardzo dużo aspektów polskiej kultury, bo po prostu mało widzi się polskiej kultury gdzieś tam w mediach ogólnoświatowych i tak dalej.
Okej, Korea akurat jest dosyć popularnym krajem, no bo K-pop, K-dramy i tak dalej, ale według mnie nie musieli wcale globalizować jakoś mocno tej gry. Właśnie może fajnie, żeby ludzie poznali trochę też koreańskiej kultury, ale ludzie się też trochę czepiali, że twarzy takiej typowo europejskiej, z taką kaukaską powiedzmy urodą, że trudno taką twarz jest zrobić, że czego by się nie zrobiło, to zawsze ta twarz będzie wyglądać trochę azjatycko. Tutaj się nie do końca zgodzę. Po pierwsze myślę, że jeszcze będą to ulepszać, a po drugie, no wcale nie. Według mnie nawet to coś, co teraz zrobiłam, nie ma ani trochę takiego vibe'u Koreanki, jakiejś, nie wiem, idolki K-popu czy coś. Absolutnie nie. Wygląda to jak po prostu ładna biała baba i tyle. Samo to, że Taylor Swift mi się udało zrobić w miarę podobnie, też trochę to udowadnia. Nawet w sumie, kurczę, w tych presetach nie ma wcale. W sensie, no dużo jest, tak jak tutaj, oczywiście azjatyckich typowo urodowo osób, ale no ta jest na przykład bardzo fajna, a nie ma w ogóle takiej urody, nie? Ta już tak, ta już nie, bo ta jest czarnoskóra i też mega spoko. Tutaj też bardzo ciekawa uroda, także są różne, są totalnie różne. O, tu jaka fajna też. A to moja, a to moja! <laughs> Z asymetrycznymi oczami, rzeczywiście. Ej, wszystkie postacie z presetów mają symetryczne mordy? Nie, ta też nie do końca. Ta też ma jakieś jedno oko takie lekko inaczej. Fajnie, podoba mi się to bardzo, że one są asymetryczne już od startu. Tutaj na górze są takie opcje i tutaj jest tryb robienia zdjęć na przykład, gdzie można różne tutaj zrobić sobie ekspresję twarzy i pozy. Można wejść sobie od razu też do folderu, nie, zaraz, gdzie to jest? Tutaj, do folderu swojego ze zdjęciami. On jest w takim głupim miejscu, żeby się człowiek nie zorientował, gdzie to jest, więc fajnie, że jednym kliknięciem w grze można się do niego dostać. To jest już trochę taka dla zabawy bardziej, mam wrażenie, że mnie by się nie chciało z tego korzystać przez większość czasu, ale żeby się pobawić, to tam spoko. Baba leży. No i tak jak mówiłam na początku, też te ekspresje twarzy są takie, no tak jak można by było się spodziewać, że będą w takiej grze z tak realistyczną grafiką. Zastanawiam się, w którym miejscu będzie coś takiego jak głos i czy będzie można coś takiego wybrać. Mam ogromną nadzieję, że tak, bo to według mnie jest istotne. Tutaj jest pewna luka. Myślę, że tu by się to zmieściło. <laughs> No i ostatnia kwestia, którą sobie włożyłam do wad, to jest problem z AI. Oczywiście. Ja się jeszcze nie wypowiadałam na kanale o tym, także trochę mam stracha, ale ogólnie to jest tak, że jak jest ten znaczek taki tutaj, to znaczy, że można włożyć jakąś teksturę do gry i nałożyć ją na ten strój. I póki to jest jakaś tekstura <laughs> na zasadzie Artemon, jakiś screen z gry, który już macie, jakieś zdjęcie waszej mordy, jakaś tekstura, którą sami zrobiliście, Albo jakaś royalty free rzecz, czy ze znakiem wodnym, czy cokolwiek, to okej, zwłaszcza jeśli no, to nie jest tylko na wasz użytek, tylko jakiś bardziej komercyjny, na przykład na kanale na YouTubie. Jak sobie wgrywacie tę teksturę po prostu ze swojego komputera, z jakichś swoich tam prywatnych zbiorów. Ale tutaj jest opcja też wygenerowania tego przez AI i w trybie budowania oczywiście też można to zrobić. Można sobie wygenerować jakąś tam tapetę w coś tam, w kupę na przykład, bo czemu nie? I niepokoi mnie ta rzecz, bo ja jestem z tych osób, które no tak sceptycznie podchodzą do AI, jeśli chodzi o prawa autorskie szczególnie. Martwi mnie ten aspekt, bo artyści tacy wizualni, graficy i tak dalej już i tak mają przesrane w większości, jeśli chodzi o to, że ich prace są kradzione cały czas. Nie zarabiają specjalnie na tej sztuce, a zajęło to bardzo dużo czasu, żeby się nauczyć robić te wszystkie rzeczy. To nie jest tak, że ktoś ma po prostu talent i już umie rysować, odkąd tylko ze szpitala go przywieźli do domu. Tylko to są lata pracy i niekończąca się pasja i nie zrezygnowanie z tego po miesiącu, tylko rzeczywiście konsekwentne ćwiczenie tego regularnie. Więc no nie wiem, czy to jest tak, że gra ma jakąś swoją bazę, którą po prostu kupiła w ramach licencji i ktoś dostał za to pieniądze, czy jakaś grupa artystów dostała za to pieniądze w ramach tej licencji i my teraz możemy sobie używać tych tekstur. Czy to jest bardziej tak, że używa nie wiadomo czego, nie? Albo używa obrazków z Google'a. Cokolwiek. Więc ja bym chciała sprawdzić, czy jak wpiszę na przykład Merta. A, nie sprawdzę, bo za słaba karta graficzna oczywiście. Także niestety, no to nadal pozostaje pewną tajemnicą, skąd te rzeczy się biorą. Gdyby chociaż było tak, że nawet już, że nie ma tej bazy licencjonowanej, ale że gdzieś na ekranie pojawia się, kto jest autorem jakiejś grafiki, to już by było coś. Większość ludzi by miała to w dupie, ale to już by było chociaż jakieś takie docenienie, zauważenie i pokazanie tych artystów, którzy zrobili te rzeczy. Ale myślę, że no najbardziej etycznie no to by było rzeczywiście jakąś bazę kupić po prostu tych rzeczy, albo kilka baz, z których gra będzie korzystać. Więc to jest funkcja mocno niepokojąca, wielu ludzi to w ogóle odrzuca od tej gry i nie dziwię się do końca. Wygląda to na ciekawe narzędzie, ale przychodzi z pewnymi gdzieś tam konsekwencjami prawdopodobnie. Także bardzo bym chciała się dowiedzieć, skąd są te grafiki. Mam bardzo duży dystans do tej funkcji, a moja karta graficzna jeszcze większy. Więc jakoś tak chciałam o tym powiedzieć, bo nie wiem, czy ktoś w ogóle podjął się jakby tej debaty, tego tematu w ogóle od tej strony. Także to mnie najbardziej martwi, jeśli chodzi o tę grę, a tak to jestem mile zaskoczona w sumie, jeśli chodzi o samo to, jak postacie wyglądają, jaki ten kreator jest. Jest parę niedociągnięć, ale to jest totalnie do zrobienia i bawię się dużo lepiej niż myślałam, że będę się bawić. Ja myślałam, że tego nawet nie dotknę, ale z ciekawości zobaczyłam, no bo jest darmowy. Za darmo to bierę, nie? I naprawdę miło się zaskoczyłam. Jest Jestem pozytywnie nastawiona raczej, tylko z pewnymi takimi znakami zapytania. A propos znaków zapytania, to jeszcze są takie cechy. Mam nadzieję, że będzie tego więcej, że nie będzie tylko typ osobowości i jakieś tam dodatkowe cechy do tego, bo to jest zbyt ograniczone zdecydowanie. I no tutaj jest Desired Life i to jest, że no czyli jakby, jak to przetłumaczyć? To na pewno gdzieś tam w polskiej wersji Unox czy coś było. No jakieś takie wymarzone życie i to jest jeszcze nieskończone, więc to jest pewnie coś w rodzaju aspiracji, także spoko, ale bardzo bym chciała jednak móc edytować te cechy tutaj pojedyncze, nie? Żeby wybrać sobie taki schemat, ale móc jeszcze sobie pozmieniać te cechy w środku, które są. Bo tak to by było tych osobowości zdecydowanie za mało. I też za mało takich zniuansowanych osobowości można by było robić. No dobrze, to tyle mojego gadania o tym, w razie jakby wam sen z powiek po prostu zabierało to, co Merta myśli o kreatorze postaci w inZOI i w ogóle o inZOI. Więc podlinkuję wam w ogóle też kanały, które pokazały całą rozgrywkę, no nie całą rozgrywkę, ale jakieś tam fragmenty rozgrywki. Ja mogę powiedzieć jedno moje takie przemyślenie w temacie rozgrywki z tego, co gdzieś tam widziałam, zasadniczo u A Cotton Sock, że ta gra jak na symulator życia ma trochę inną jakby perspektywę, że bardziej traktujesz tych zojów jak odrębne byty, że jakby każdy ma trochę swój punkt widzenia, a niekoniecznie ten dom, tę rodzinę jako całość. W sensie nie jest to takie poczucie domku dla lalek i tam se chodzą ludziki, tylko bardziej, że ta postać, którą masz w tym momencie wybraną, jest protagonistą. Nawet jeśli możesz się zaraz przełączyć na innego Zoja, nadal ma się trochę takie RPGowe poczucie, no bo można tymi postaciami normalnie sterować wsadem, można sterować pojazdem, więc ma się takie POV uczucie właśnie tej postaci. W zależności od tego, kogo tam sobie akurat mamy wybranego, to mamy takie poczucie perspektywy tej osoby i to jest odświeżające bardzo i nie wiem, nie jestem do końca, musiałabym po prostu w to zagrać i zobaczyć, jak się z tym czuję, ale nie uważam tego ani za wadę, ani za zaletę, coś po prostu nowego i ciekawego. Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!